Cześć wszystkim, jestem Aneta i właśnie jak tutaj kolega zapowiedział, opowiem o zarządzaniu na Wyższej Szkole Bankowej. Mm, może krótko o zarządzaniu na naszej uczelni. Mm, głównie mm, skupiamy się na umiejętnościach miękkich. Zależy nam, żeby nasi absolwenci byli dobrze przygotowani do pracy z przyszłymi e, różnymi firmami i do prowadzenia własnych projektów. Jesteśmy, nie jesteśmy uczelnią publiczną, więc rekrutacja wygląda troszkę inaczej. Chodzi o to, że im wcześniej się zapiszecie, tym mniejsze czesne zapłacicie, tak? Okej, teraz opowiem wam trochę o tym, jak wygląda nauka. I tak, organizacja roku jest taka, że każdy przedmiot mamy po mniej więcej dwa miesiące. Przedmioty składają się z ćwiczeń i wykładów. Wykłady mamy wszyscy razem na jednej auli. I to tak naprawdę od was zależy, czy będziecie chcieli chodzić na te wykłady, czy nie. Jednak zachęcam, bo łatwiej jest odnaleźć się wtedy na ćwiczeniach, ponieważ już macie trochę wiedzy teoretycznej i łatwiej jest to wykorzystać wam później podczas ćwiczeń. I co jest też dużym plusem, wykłady nie są obowiązkowe. Więc no, jeżeli coś albo pracujecie do późnych godzin, albo zostaliście do piątej nad ranem na jakiejś domówce, nie musicie przychodzić na wykład i nic nie będzie żadnych konsekwencji z tego. Jeżeli chodzi o ćwiczenia. Ćwiczenia mamy w grupach. Grup jest najwięcej, jak dobrze pamiętam, dwanaście. Jest nas około dwieście osób na roku, więc dlatego taka duża ilość tych grup. Ćwiczenia trwają po około dwie godziny, jednak czasami ten czas wydaje się krótki, jeżeli chodzi o dłuższe ćwiczenia, na przykład z instrumentarium zarządzania lub rachunkowości. Czasami nie zdążymy czegoś zrobić, to albo kończymy to w domu i musimy wysłać naszym wykładowcom, albo zostajemy dłużej. Jednak czasem zdarza się, i to też zależy w sumie od osoby prowadzącej zajęcia, że skończymy szybciej albo umówimy się na dwa, trzy zadanka i wychodzimy szybciej do domu. Dzięki temu też w sumie kończymy szybko, bo kończymy na przykład o godzinie jedenastej, więc tak naprawdę cały dzień jesteśmy później wolni i na przykład możemy iść do pracy. Na uczelni mniej więcej spędzamy dwa, trzy dni, co też pozwala nam znaleźć tą pracę, albo jak wiele osób ode mnie z roku mają już praktyki pod kątem dalszej naszej przyszłości zawodowej.
Co mi się bardzo podoba w sumie na tych zajęciach, na ćwiczeniach, jest to, że mamy zajęcia z praktykami. Oni nas przy-, przygotowują już pod kątem pracy w firmach i bardzo często mamy jakieś gry biznesowe albo zadanka stricte związane na przykład z rachunkowością. Bardzo fajne jest to, że na instrumentarium zarządzania uczymy się myślenia takiego strategicznego i na przykład dzięki tym zadankom, jeżeli wy-, wykonamy je na sto procent, jesteśmy zwolnieni z późniejszego kolokwium. Chociaż te kolokwia też nie są takie trudne, bo na przykład wystarczy ułożyć plan dojazdu na przykład do firmy albo plan dnia menadżera. Co też jest bardzo fajne, to że wszystkie materiały, jakich potrzebujemy do nauki, są zamieszczone na naszej platformie Moodle. Tam mamy właśnie i slajdy z wykładów, i dodatkowe materiały do nauki, dzięki czemu też, jeżeli czegoś nie zanotujecie podczas wykładów, ćwiczeń, nie, nie musicie się martwić, bo to wszystko tam będzie. Tam też zamieszczamy projekty, więc nie ma stresu, że pomylicie mail do wykładowcy, co bardzo często się zdarzało. Oczywiście też teraz przechodząc bardziej do życia takiego pozauczelnianego, to również mamy samorząd studencki. Samorząd studencki organizuje u nas głównie koła naukowe i różnego rodzaju eventy na uczelni. Mamy tego bardzo dużo. Na przykład bardzo ciekawe są Business Weeki, gdzie na przykład wyjeżdżacie na tydzień do Włoch, Hiszpanii i po prostu na tamtejszej uczelni mm, uczycie się. Macie zajęcia z tamtejszymi firmami, ale też y, jest możliwość dostania pracy. Takim jeszcze plusem są wyjazdy na Erasmusa. Dopiero w drugim roku, ale już na pierwszym roku w marcu możecie zacząć składać papiery i po prostu szybciej nam to wtedy zejdzie i szybciej wyjedziecie. I to w sumie tyle. Jeżeli będziecie chcieli jeszcze czegoś wiedzieć, to znajdziecie mnie na Facebooku albo jeszcze będę przez pewien czas tutaj, niedaleko przed salą. Dziękuję.